Marcin Filipkiewicz jest ze mną, szef kuchni hotelu, na dachu którego dzisiaj gościmy. Mamy piękny widok na Wawel i piękny widok na wspaniałe potrawy, które Marcin dzisiaj przygotowuje. Wspaniałe potrawy z taką nutką historii w tle. Co przygotowujesz, Marcin?
Słuchaj, przygotuję pstrąga ojcowskiego i podam go z mizerią.
Mhm. Czy jaki to ma wymiar krakowski?
Słuchaj, krakowski dlatego, że przyjazd królowej Bony do Krakowa wywrócił wszystko do góry nogami.
No właśnie, my znamy królową Bonę z tego, że to ona zaznajomiła Polaków z Włoszczyzną, ale tak naprawdę ta jej rewolucja poszła dużo dalej.
Dokładnie. Bona już podczas przeglądnięcia menu weselnego uznała, że krakowska kuchnia jest za tłusta, za ciężka i wymusiła na kucharzach to, aby zrobili menu bardziej delikatne, wymusiła, żeby pojawiło się więcej warzyw, więcej owoców i no nie mogła owoców morza ściągnąć do Krakowa, więc zażyczyła sobie, aby pojawiły się ryby. Ryby słodkowodne, które są u nas dostępne i stąd też ojcowski pstrąg.
Tak, czyli tak wyglądały owoce morza w XVI wieku w Krakowie. Pstrąg. Skąd ten pstrąg był złapany?
Pstrąg jest przywieziony z hodowli pod Krakowem, z Ojcowa.
Mhm.
Tam znajduje się hodowla, gdzie sympatyczne panie dbają o to, aby pstrąg był najwyższej jakości.
Mhm. Mhm.
A my w związku z tym, że znajdujemy się przy najstarszej ulicy Krakowa, ulicy Kanoniczej, w hotelu Copernicus, próbujemy odtworzyć to, co królowa Bona chciała, aby znalazło się na naszych talerzach. Czyli
Czyli mało mięsa, mało tłuszczu, dużo warzyw, dużo owoców i takie lekkie przekąski.
dokładnie coś lekkiego, coś...
Co tutaj lekkiego nakładasz teraz?
To będzie moja mizeria.
Mhm.
Słuchaj, ona pojawiła się w kilku jakby wersjach ogórek. Mamy śmietanę, bo oczywiście w śmietanie, śmietana znajduje się w mizerii. Mamy sałatkę z ogórka, czyli pozwijane takie ruloniki, które wcześniej jakby przygotowałem.
Mhm.
Takie.
Jakie cieniutkie.
Mamy kawior z ogórka. Mamy liście nasturcji, które imitują nam liście ogórka.
Mhm. Bardzo wykwintnie to wygląda. Marcin, rozstrzygnij raz na zawsze jeszcze dla naszych widzów, jaka jest różnica między preclem a obwarzankiem. Które jest które?
To jest obwarzanek, to jest precel. Proszę tego nie mylić. Obwarzanek jest typowo krakowski. Obwarzanek dlatego, że ciasto jest wcześniej obwarzane, czyli obgotowywane. Będzie to maczanka po krakowsku.
Mhm.
Tak jak powiedziałeś, coś mięsnego dla króla Zygmunta, natomiast dla królowej Bony to, co lubi najbardziej, czyli warzywa. Będzie karczoch, bo nie wiem, czy wiesz, że królowa Bona jest znana z Włoszczyzny, natomiast pierwszym warzywem, jaki zaczęła sadzić na Wzgórzu Wawelskim, są karczochy, więc może nie kojarzyć tego typowo polskim warzywem, natomiast jak najbardziej znalazło się na stole królewskim. Oczywiście świeże zioła.
Mhm.
Słuchaj, i maczanka po krakowsku.
I pieczywko, pieczywko widzę.
Maczanka po krakowsku to jest mięso maczane z chlebem w sosie kminkowym.
Mhm.
I tutaj mam taką bułeczkę, która jest faszerowana też wieprzowiną, czyli kiszką, nie kaszanką, kiszką. Tutaj można zobaczyć.
Mhm.
I
Ja jeszcze pokażę bardziej, tak? Czyli mamy tutaj bułeczkę nadziewaną kiszką, to wszystko łączymy z mięsem i z włoszczyzną królowej Bony, a to wszystko, widzę, że te warzywa jakby prosto z pola pochodziły, posypujesz ziemią, tak to wygląda.
Tak to wygląda. To są suszone czarne oliwki, które królowa Bona przywiozła ze sobą. No może nie te same, tylko próbujemy to jakby odtworzyć, które też znalazły się na naszym talerzu.
To jest niesamowite, ile zawdzięczamy królowej Bonie. Także suszone oliwki ona nam przywiozła, tak?
Dokładnie tak.
I mamy jeszcze zioła, którymi to wszystko udekorowałeś i wykończyłeś. Co to jest?
Zioła to podstawa oczywiście kuchni dworskiej. Tutaj mamy świeży majeranek. Natomiast zioła możemy też wykorzystywać nie tylko przy przygotowywaniu potraw ciepłych, ale też deserów.
Pochwalmy się najpierw, co udało nam się od godziny 9 już ugotować. Pierwsze danie i drugie danie to było co?
Pierwsze danie to pstrąg ojcowski razem z mizerią. W dwóch postaciach, filet oraz rilet, czyli smarowidło, oraz maczanka po krakowsku z karczochami królowej Bony oraz włoszczyzną.
W naszej kuchni dzisiaj tutaj goszczą potrawy związane z historią Krakowa, związane z królową Boną i tak samo jest z deserem. Co podajesz?
Słuchaj, podaję smażone morele. Smażone morele będą połączone z krakowskim makaronikiem.
One się tak świecą, są w syropie?
Nie, znaczy morele są smażone na patelni razem z cukrem i sokiem z cytryny.
Aha. Mhm.
Do tego podaję krakowskiego makaronika. Tak naprawdę nazywamy je też klawiszami. A wszystko to zwieńczymy lodami.
Lody zwykłe, bo mówiłeś, że będą ziołowe. Cóż wymyśliłeś?
Lody są ziołowe. Tak jak wspomniałem, królowa Bona chciała, aby na naszym stole zagościły zioła, ale jak zioła, to także kwiaty.
Mhm.
I te lody to są lody o smaku tymianku, a raczej jego kwiatów.
Czyli to nie są lody waniliowe, tylko posypane ziołami, tylko ich smak jest rzeczywiście ziołowy.
Dokładnie tak. Natomiast ta słodycz i smak tymianku nie są wybijające. Kwiaty zawsze są delikatniejsze niż twarde łodygi, więc wybierałem kwiaty, tak aby to wszystko było delikatne i ładnie się prezentowało.
Mhm. Czyli to wszystko jest takie słodkie, ale jednak przełamane smakiem ziół. Widzę, że przygotowałeś też cytrynę. Skroplisz to wszystko, żeby było takie kwaśniejsze?
Cytrynę, tak. Na stole królewskim pojawiały się także cytrusy nazywane jabłkami arancini, czyli tak naprawdę pojawiały się cytrusy, pomarańcze, cytryny.
Czyli nazywali pomarańcze wówczas jabłkami pomarańczowymi?
Dokładnie tak. No, <laughs> prawdopodobnie wtedy jeszcze nie wiedziano o tym, że takie owoce w innych krajach po prostu rosną jak nasze jabłka na drzewie, więc traktowali to w ten sposób.
Mhm. Czyli chcesz powiedzieć, że takie danie, powiedzmy, złożone z trzech potraw, taki posiłek mógłby być jedzony w XVI wieku w Krakowie?
Myślę, że w takiej formie może nie, natomiast smaki jako smaki na pewno były na tamtym stole.
Także już koniec patrzenia, bierzemy się za zajadanie. Może zarządzam teraz krótką przerwę na drugie śniadanie, na wysłuchanie dzwonów. Państwa zapraszam też na krótką przerwę. Dzień dobry, wakacje wraca już za chwilę.